Cześć, jestem Denis i jesteście na kanale o Albanii. Dziś krótki filmik o prywatnych domach. Nawet o takich jak ten. A dokładniej, jak można kupić bardzo dobry dom w Albanii za niewielkie pieniądze, nawet nad morzem? Oto mała instrukcja dla Was, przyjaciele. Zazwyczaj dobre domy, do których można się od razu wprowadzić i mieszkać, z infrastrukturą blisko morza i w bardzo dobrej lokalizacji, kosztują od 170 tysięcy euro za niewielki dom. 170 tysięcy euro to cena przeciętnego domu, do którego można od razu się wprowadzić i zamieszkać. Ale jest sposób, żeby kupić taki dom znacznie taniej. Dlaczego to jest teraz ważne? Ponieważ ceny domów poza miastem w Albanii wciąż nie są zbyt wysokie. Obecnie zazwyczaj na wartości szybko zyskują mieszkania, ale nawet mimo tego Albania wciąż pozostaje najtańszym krajem w Europie pod względem zakupu nieruchomości. Jednak mieszkania drożeją szybko, a póki co domy prywatne, sektor prywatny, domy poza miastem są nadal stosunkowo niedrogie i dostępne dla wielu osób. Na takie nieruchomości popyt jest nadal dość wysoki, co oznacza, że ludzie wciąż są nimi zainteresowani. No więc jak kupić naprawdę dobry dom poza miastem, który spełni nasze oczekiwania za naprawdę niewielkie pieniądze i nie przepłacić przy tym za zakup? Przede wszystkim trzeba znaleźć miejsce, wieś lub dzielnicę, która znajduje się po prostu w bardzo dobrej lokalizacji. Tam, gdzie są szkoły, sklepy i cała miejska infrastruktura w pobliżu, a także żeby w okolicy było morze. Na przykład tak, weźmy dla przykładu właśnie ten domek. Widzisz, prawda? To stary domek babci, który raczej nie będzie Was interesował, ale ten domek znajduje się w bardzo dobrej lokalizacji. Znajduje się pośród domów jednorodzinnych. Jak one wyglądają? Wyglądają tak. Wyglądają też tak. Właśnie tak. To znaczy, to bardzo dobre miejsce, gdzie przez cały rok mieszkają ludzie i to wcale nie najbiedniejsi. Kolejna sprawa to oczywiście infrastruktura. W pobliżu tego domu jest szkoła. Wygląda ona tak. Są też sklepy, kawiarnie i restauracje. I możecie zupełnie spokojnie, bez samochodu, po prostu używając własnych nóg, dojść do nich i cieszyć się życiem.
Następna rzecz, a może nawet najważniejsza, to, że tutaj, moi drodzy, w pobliżu znajduje się morze. Ale do niego pójdziemy trochę później. Jak mi się wydaje, w Albanii najważniejsze są chyba dokumenty. To znaczy, że nie chodzi nawet o ściany, nie chodzi o dach, nie chodzi o podłogę, ale o dokumenty. Ponieważ obecnie, jeśli jesteście cudzoziemcami, istnieją pewne ograniczenia dotyczące nabywania czystej ziemi przez obcokrajowców, czyli przez Was. Ale jeśli są dokumenty na dom, nawet na taki, który w ogóle Was nie zainteresuje, cóż, możecie to wykorzystać. A więc, jeśli chodzi o domek, przyjaciele, w dobrej lokalizacji, blisko morza, obecnie w Albanii możecie kupić na przykład taki domek z dokumentami za bardzo skromne, skromne pieniądze, zainwestować trochę w budowę, remont, wykończenie i uwierzcie mi, będzie to o wiele, wiele tańsze niż kupno gotowego domu. Jakie są zalety? No zaletą jest to, że godzina pracy budowlańca w Albanii kosztuje niedużo, bo Albania nie jest bardzo bogatym krajem, poziom wynagrodzeń jest dość niski, dlatego odnowienie i przekształcenie takiego budynku w ładny, dobry, komfortowy dom nie kosztuje wiele. Dodajcie do tego, że w Albanii materiały budowlane, które są tutaj wydobywane, również są niedrogie. Piasek, żwir, cegła, glina, to wszystko jest tutaj w Albanii, nie jest importowane. I za niewielkie pieniądze można to wszystko uporządkować. Oczywiście, jeśli potrzebujecie jakiegoś drogiego, importowanego wykończenia, sprzętu czy systemów inżynieryjnych, to już będzie kosztować sporo, to prawda. Ale właśnie samo podstawowe budownictwo kosztuje tutaj bardzo niewiele. Ten dom ma również dobry asfaltowy dojazd, asfaltową drogę. Widzicie, prawda? Poza tym przebiegają tu wszystkie centralne media, zarówno centralna kanalizacja, jak i wodociąg. I z prądem również nie ma tu problemów. Do miasta, do centrum mojego ukochanego Durrës samochodem jedzie się 25 minut. Tam, gdzie jest zarówno plac z fontannami, jak i centra handlowe oraz wszystkie inne przyjemności życia. Kogo jeszcze to może zainteresować? Przede wszystkim będzie to interesujące dla biznesmenów i inwestorów. Taka nieruchomość powoli zaczyna rosnąć na wartości i ty też możesz na tym zarobić.
Czyli kupić stary domek, ale z dokumentami, właśnie w dobrej lokalizacji, zainwestować naprawdę niewiele, żeby doprowadzić ten domek do porządku, a potem korzystnie go sprzedać. Wy także możecie się tym zajmować. To nie jest trudne. Na swojej działce w Albanii możecie robić, co tylko chcecie. Nawet z domem możecie robić wszystko, co wam się podoba. Co mam na myśli? Na przykład, żeby wymienić okno, odrestaurować dach, zmienić kuchnię w domu, wymienić jakieś węże, nie musicie uzyskiwać żadnych specjalnych licencji, żadnych pozwoleń, denerwować się czy płacić komuś za wszystkie te uzgodnienia. Nie, pod tym względem w Albanii jest naprawdę dużo swobody i ze swoją nieruchomością, ze swoją działką możecie robić prawie wszystko, co chcecie i nikt cię za to nie będzie ganił ani karał. Nawet na przykład możecie obsadzić wszystko kwiatami, jak lubicie, w dowolnej ilości, nie ma żadnych ograniczeń. Oczywiście, jeśli będziecie zajmować się renowacją takich domków, na przykład z myślą o odsprzedaży, albo jeśli sami będziecie chcieli zamieszkać w takim odrestaurowanym domku, to oczywiście będziecie potrzebować jakiejś niedrogiej, sprawdzonej firmy budowlanej. A oto dobra wiadomość, takich budowniczych też mamy. Jeśli będą Wam potrzebni, z przyjemnością udostępnię Wam wszystkie kontakty, wszystkie dane, wszystkie informacje tych firm. I uwierzcie mi, ten mały kamienny domek, który widzieliście na początku naszego filmu, po pewnym czasie będzie wyglądał zupełnie inaczej. Będzie wyglądał na zamieszkały i bardzo drogi. I Wy również możecie się do tego przyczynić. I to jest wspaniałe. Ten domek znajduje się pośród takich małych, zielonych uliczek ogrodowych. Uliczki te są zamieszkane. Tutaj przez cały rok mieszkają właściciele swoich prywatnych domów. Chciałbym zaznaczyć, że domy w Albanii są kamienne, nie z drewna, nie z żadnych drewnianych materiałów. Nie. Kamień i cegła, beton, cement. A dlaczego? Ponieważ te materiały w Albanii są naprawdę bardzo tanie, dlatego dom z cegły, z kamienia, czy na przykład taki płot, to wszystko kosztuje naprawdę niewiele. Dlatego nikt tutaj nie zawraca sobie głowy sprowadzaniem drewna budowlanego z innego kraju i budowaniem tutaj czegokolwiek z drewna. Nie, w Albanii są solidne, kamienne i ceglane domy, nie drewniane. Domów drewnianych po prostu tutaj nie ma. Zaledwie 20 minut spacerem od tego uroczego domku znajduje się morze. Morze, przyjaciele, ciepłe, ciepłe Morze Adriatyckie.
Możecie się kąpać, opalać albo po prostu spacerować, ponieważ wzdłuż morza znajduje się piękna, piękna promenada spacerowa. Możecie jeździć na rowerze, hulajnodze albo spacerować ze swoim zwierzakiem. To także strefa kurortowa. Przyjeżdża tu naprawdę ogromna liczba ludzi z całego świata i możecie tutaj nawiązać bardzo dobre, ciekawe, interesujące oraz przydatne kontakty. A tak przy okazji znajduje się tu wiele hoteli, restauracji, sklepików, w których również można świetnie spędzić czas. Krótko mówiąc, przyjaciele, takie opcje też istnieją. Zanim będzie za późno, radzę zwrócić na nie uwagę. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie stracić z oczu. Dajcie nam lajka. Wam to nic nie kosztuje, a nam sprawia przyjemność. I napisz do mnie, jeśli chcesz przyjechać, osiedlić się, kupić na przykład ten dom, albo przynajmniej dowiedzieć się czegoś o Albanii. Powodzenia!